Witam, dzisiaj zapraszam na obiecany przepis. Będzie to sernik z wiaderka. Osobiście sama rzadko robię taki sernik. Zawsze jestem za tym, żeby robić jednak z produktów mniej przetworzonych, żeby po prostu lepiej czuć smak prawdziwego sera. Kiedy będę miksować żółtka z cukrem, tak około pół szklanki cukru, stopię w rondlu około 70 g masła, mniej więcej 1/3 200-gramowej paczki. W międzyczasie zmieszam też mąkę ziemniaczaną z pszenną, tak po pół szklanki jednej i drugiej na tą ilość kilogram sera z wiaderka. Gdyby to był twaróg półtłusty, nie dodawałabym tu masła, bo wiem na pewno, że ma tą swoją tłustość. W tym przypadku naprawdę nie wiem, jakie są prawdziwe składniki, więc dodaję masło, żeby ten wyrób finalny był dużo lepszy. W trakcie osobno ubijam pianę z białek z 5 jaj. Jak zawsze ze szczyptą soli, szybciej się ubiją. Ciasto z odrobiną soli jest też po prostu smaczniejsze. Kiedy piana już jest ubita, dodaję do niej około 1/4 szklanki cukru. Do tego przepisu zużyłam taką niepełną szklankę cukru. Miksuję jeszcze pianę około pół minuty, będzie taka aksamitna, zaraz poznacie to, jak tylko cukier się rozpuści. Po zmiksowaniu żółtek na przysłowiowy kogel-mogel dodajemy sobie taką masę z wiaderka. Ponownie miksujemy na gładko, w trakcie również dodajemy jakiś aromat. U mnie jest tutaj cukier waniliowy, taki domowej roboty. Kiedy masa już jest jednolita, dodaję cienkim takim strumieniem, cały czas miksując, letnie masło. Po chwili miksowania zatrzymuję robot i dodaję wymieszane mąki przez sito. Ponownie miksuję wszystko na jednolitą masę. Gdyby się okazało, że masa jest bardzo gęsta, możemy dodać 1-2 łyżkę śmietany. Dzięki temu łatwiej połączy nam się z ubitą pianą z białek.
Spód do sernika bądź do innego ciasta lubię posypać warstwą kakao. Później po upieczeniu, kiedy je pokroimy na talerz, ciasto bardzo ładnie się prezentuje. Do mojej masy serowej, która jest dosyć gęsta, dodałam najpierw troszkę piany, żeby nieco ją rozrzedzić, a potem zaraz dodałam całą resztę, ostrożnie wymieszałam. Warto tu użyć dużej łyżki, mieszać jak najkrócej, tylko do połączenia, nie nadgorliwie. Chodzi o to, żeby powietrze z piany nam nie uciekło. Dzięki temu nasz sernik będzie pulchny, taki puszysty, bardzo smaczny. Tak jak mówiłam, mniej więcej do połączenia i zaraz wyłożyłam na blachę, wyrównałam. Piekarnik oczywiście mamy już nagrzany do temperatury 175 stopni. Ciasto zaraz trafia tam właśnie. Grzałka góra-dół mniej więcej około godziny. To zależy, jaka będzie wysokość ciasta. U mnie forma taka dosyć spora. Mój sernik jest wysoki, mniej więcej tak na 4-4,5 cm. Jak będzie mniejsza forma, wtedy to ciasto będzie wyższe. Trzeba go wtedy dłużej piec, jeśli tak trzeba. Generalnie trzeba zajrzeć, zobaczyć, czy za bardzo się nie rumieni. Jeśli nam raptownie pęka, wtedy lepiej obniżyć temperaturę. Po upieczeniu można go jeszcze zostawić w piekarniku, żeby sobie tak delikatnie wystygł. Potem jeszcze dobrze wystudzić, zrobić polewę. Życzę oczywiście tylko udanych wypieków. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału i wszystkich zapraszam serdecznie na kolejne filmy.